Cześć, witajcie w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, przychodzę dzisiaj do Was z filmem, w którym pokażę Wam, co kupiłam na tej dużej promocji na kolorówkę w Rossmannie. Jak wiecie, promocja dotyczyła kosmetyków do makijażu. Często będąc w pracy dostawałam też pytania od klientek, co to jest kolorówka. Kolorówka to znaczy, że kosmetyki do makijażu, czyli podkłady, pudry, tusze, korektory, bronzery, wszystko to, czym się malujemy. I była też promocja od 20 do 28 kwietnia. Z aplikacją Klub Rossmanna mogłyście kupić kosmetyki 55% taniej, powyżej 3 sztuk. I tak, dużo z Was pisało mi też, że robiłyście zamówienia i w tych zamówieniach, na przykład internetowych albo w sklepie, rabat Wam się nie naliczał, nie uwzględniał i jak ja mogłam Wam o tym nie powiedzieć. Słuchajcie, ja jestem pracownikiem, ja pracuję weekendowo, ja nie wiem o wszystkim na bieżąco, bo tak jak mówię, jestem w pracy tylko weekendami, a poza tym takie sytuacje, gdzie rabat się nie nalicza albo coś się dzieje, to nie jest moja wina, tylko to jest wina systemu. To jest pierwszy raz była organizowana taka promocja od kilku lat. Oczywiście była wyprzedaż kolorówki minus 49 standardowo. W tym roku zmienili na coś nowego. Po prostu widocznie system nie załapał, czegoś nie zrobił, czegoś nie sprawdzili, ale wiem, że po pierwszym dniu od razu wszystkie błędy zostały zgłoszone i system po prostu został tak jakby przerobiony, przekształcony i później bez problemu wszystkim ta promocja wchodziła. Więc nie wiem, dlaczego tak u Was się stało, nie wiem, dlaczego tak się zadziało. Pytajcie o to w swoich sklepach. Jeżeli macie zażalenia, to idźcie do sklepu, próbujcie to wytłumaczyć. Ja no niestety nie miałam wpływu wyjaśnienia Wam tej sytuacji albo po prostu możliwości zadziałania jakoś na to, prawda? Dzisiaj pokażę Wam po prostu, co kupiłam. Trochę tych kosmetyków się nazbierało, a więc pokazuję Wam oczywiście swoje łupy. Może też tu coś podpatrzycie, jest tu kilka nowości dla mnie, będę je testować i będę dawać Wam znać na bieżąco. Zacznę może od klasyków, od tego, co kupuję zawsze, co roku, co jest u mnie sprawdzone, co Wam polecam i uwielbiam. Pierwsze produkty będą to trzy pudry, tutaj mam je zaklejone. Puder Rimmel Stay Matte, tutaj mam kolor 001 transparentny. Kupiłam aż 3, ponieważ uwielbiam ten produkt. Wychodził naprawdę tanio, chyba 12 zł czy około 12 zł, więc w sumie nawet w internecie takiej ceny nie widziałam. Tak prezentuje się puder. Transparentny, zwykły, uwielbiam, potrzebuję. Szybko mi się zawsze kończy, zużywa, jest to najlepszy produkt, jaki zawsze używałam. Kolejny produkt Po jaki sięgnęłam na tej promocji, będzie to puder Rimmel Lasting Finish. Bardzo dobry puder, już właśnie testuję. Jestem w trakcie użytkowania drugiego opakowania, ponieważ wzięłam dwa. Bardzo dobry, fajnie kryje, długo się trzyma na buzi, naprawdę bardzo fajny produkt, który po prostu przypadł mi do gustu od pierwszego użycia. Bardzo jasny kolorek, ja wzięłam oczywiście 001 Light Porcelain, więc najjaśniejszy jaki tylko był. Bardzo fajnie się sprawdza. Dalej kolejne produkty jako taka nowość do testowania. Będzie to podkład marki Cashmere, naturalny 01, długotrwały podkład kryjący z olejkiem arganowym. Ma być właśnie długotrwały do 12 godzin. Też będę testować, nigdy wcześniej go nie używałam, a więc zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Chyba kiedyś oglądałam jakiś test na YouTubie, dlatego skusiłam się właśnie na tej promocji na ten produkt. Kolejny produkt, jaki wykupiłam, będzie to też nowość dla mnie i nowość ogółem w szafie Wibo. Jest to pomada do brwi, ja mam w kolorku Soft Brown. Ta odpowiadała mi najbardziej, porównywałam ją również do mojej kredki z Catrice, a więc kolor jak najbardziej mi odpowiadał. Wzięłam do testów, jeszcze nie używałam, nie miałam okazji, a więc na pewno może jakiś test za niedługo pojawi się na kanale tego właśnie oto produktu. Zobaczymy, jak będzie się sprawował na moich brwiach. Kolejny produkt, jaki wzięłam również do testowania, będzie to baza z Wibo, taka malutka w tym klasycznym, takim malutkim pudełeczku. Co roku bardzo dobrze się sprzedaje w sklepie, bardzo dużo dziewczyn je wykupuje, a więc stwierdziłam, że ja też sobie kupię i będę testować. Zobaczymy, jak sprawdzi się u mnie, a więc taka baza pod cienie. Na pewno też będę dawać Wam znać o tych produktach. Kolejny produkt będzie to Color Tattoo i tutaj mam kolorek 91, bardzo fajny, przygaszony, taki brązowo-nudziakowy kolor. Jeszcze go nie otwierałam, jest tu zaklejony, a więc może pokażę Wam, jak wygląda. Miałam też taki żółty, bazowy cień, o którym Wam wiele razy mówiłam. Bardzo go lubiłam, bardzo fajnie sprawdza się pod cienie. I teraz zakupiłam sobie taki kolor, aby również mieć samoistnie, nakładając go jako samego na powiekę, albo właśnie pod cienie, aby podbić właśnie ich kolor. Bardzo ładny też nudziakowy taki kolor, też bardzo dobrze nam się sprzedawał, bardzo dużo dziewczyn o niego pytało. Kolejne produkty, jakie kupiłam, to standardowo będzie żel do brwi marki Wibo, do utrwalania brwi, aby brwi były ujarzmione. Bardzo je lubię, fajnie się sprawdzają, na długo mi starczają, a więc taki kolejny w zapasie się pojawił. Dalej Miss Sporty będzie to eyeliner, kupiłam dwie sztuki i tutaj mam akurat Miss Sporty Cats Eyeliner i powiem Wam, że myślałam, że to jest po prostu nowe opakowanie tego The Meow Look, który miałam i który Wam bardzo polecałam. Jednak ten troszeczkę różni się końcówką, nie jest ona zła, ale jest trochę jakby sztywniejsza niż w tamtym. A więc nie wiem tak na dobrą sprawę, czy to jest ulepszona wersja tamtego, czy nowa, bo tamte nie przyszły, przyszły te, więc myślałam, że to jest po prostu to samo, tylko w innym opakowaniu. A tutaj się okazuje, że ta końcóweczka troszeczkę się różni, ale równie dobrze mi się nim maluje, bardzo lubię i bardzo Wam też serdecznie polecam. Dalej kolejne produkty do oczu. Kupiłam sobie tusz za poleceniem koleżanki, przyjaciółki, z którą mieszkam. Będzie to kolagen Wear Volume Mascara z Lovely. Taka czarna, nie będę jej otwierać na razie, ponieważ mam inne w użyciu. Chcę je wykończyć i później przejdę do testowania właśnie tej. Mówię, że jest bardzo dobra, a więc też się skusiłam za jakieś grosze i stwierdziłam, że będę testować, zobaczę, czy mi się sprawdzi. Kolejne tusze, które uwielbiam, zakochałam się w nich i też kupiłam je mojej siostrze. Będą to tusze Miss Sporty, to jest Studio Lash Volume, Instant Volume. Takie opakowanie bardzo fajne, fajne tusze wydłużające, nie sklejają rzęs, mają bardzo ładny czarny kolor, nie osypują się, nic złego nie robią na moich oczach, a wręcz przeciwnie, jak widzicie, kupiłam aż 4 sztuki. Bardzo je lubię, mimo że szybko wysychają, no jak każdy tusz, to wolę dać jakiegoś piątaka albo 7 zł za ten tusz, niż 30 na przykład za L'Oreala, który robi to samo. A więc naprawdę bardzo fajne tusze, bardzo serdecznie Wam polecam. Genialnie się u mnie sprawdzają, a więc kupiłam sobie na zapas. Kolejny produkt do ust będzie to Lovely Perfect Line. Wiele razy na filmach mam tę konturówkę, pytacie co to za kolor, to jest akurat numerek 1. Bardzo fajnie, długo się trzyma. Po pewnym czasie ja ogółem nakładam tę konturówkę na całe usta, ponieważ ma piękny kolor. Po pewnym czasie jak mi te usta przesuszają się delikatnie, to wtedy wklepuję sobie delikatnie bezbarwny balsam ochronny i wtedy ta pomadka pięknie wygląda. Usta są nawilżone i dalej się fajnie trzyma. A więc jeżeli będziecie miały okazję, to zerknijcie w szafie Lovely na te konturówki. Dalej dwa produkty do ochrony ust. Właśnie tutaj mam jakiś Laura Conti Eco Soft nawilżający balsam do ust. To będzie z aloesem i limonką. Coś takiego też podobne do EOSa, opakowanie tylko bardziej kwadratowe. Nie wiem jak w środku, jeszcze ich nie używałam. I tutaj niebieski EOS, czyli miętowy. Nie miałam jeszcze tej wersji, tego smaku Ogółem za 30 zł na pewno bym go nie kupiła, tutaj też wychodziło 12 z groszami, a więc stwierdziłam, że wezmę sobie jeszcze tą, ponieważ tak jak Wam kiedyś mówiłam o tym różowym, nie są one jakoś zachwycająco fajne, jakoś mocno nawilżające, ale powiem Wam, że tak jak idzie lato i trzymam w samochodzie, te EOSy się nie rozpuszczają, nie roztapiają, są twarde, zbite, a więc w ciągu lata naprawdę świetnie się ich używa. Zwykłe pomadki się roztapiają, rozpuszczają, a te EOSy są naprawdę świetne, fajnie się sprawdzają, a więc dlatego też dokupiłam sobie kolejny. I ostatnim produktem, jaki kupiłam podczas tych promocji w Rossmannie, będzie to już produkt poza kolorówką, ale idzie lato, idą wesela, imprezy, a więc stwierdziłam, że jest mi to potrzebne. Będzie to Bielenda CC Cream. Jest to krem do skóry, taki, który poprawia wygląd skóry, tak jakby wyrównuje kolor. Jest to taki jakby troszeczkę fluid do nóg. Bardzo fajny produkt. Miałam okazję testować właśnie dzięki koleżance z pracy i stwierdziłam, że sama sobie go też kupię, ponieważ tak jak mówię, do różnych sukienek, kiedy nie chcemy kłaść rajstop, chcemy mieć odkryte, ładne nogi, to wtedy fajnie naprawdę ten produkt się sprawdzi. Pięknie wyrównuje kolor, nie robi jakichś smug, zacieków, w przeciwieństwie do samoopalaczy niektórych, a więc naprawdę skusiłam się, ponieważ bardzo dobrze się sprawdził u mnie i stwierdziłam, że po prostu na te lato też potrzebuję go mieć. Dobrze, to będzie tyle, jeżeli chodzi o moje łupy z Rossmanna. Podzielcie się w komentarzu, czy coś z moich produktów trafiło się u Was, czy też wpadło do Waszego koszyka. Dajcie znać, czy poszalałyście na tej promocji. Powiem Wam, że ja po weekendzie w pracy byłam tak wykończona, było tyle osób i powiem Wam, że nie wiem, czy do końca to był właściwy pomysł, aby wszystkie te kategorie robić jednocześnie, ponieważ widziałam też bardzo dużo, posypało się hejtu w internecie, bardzo dużo kobiety krzywdy sobie wyrządziły podczas tej promocji. Były różne bójki, krzyki, przezwiska, były przepychanki. A więc naprawdę nie wiem, czy to akurat jest dobra forma prowadzenia tej promocji. Wydaje mi się, że ta poprzednia była lepsza, ponieważ każdy przyszedł wtedy, kiedy potrzebował, a nie wszyscy hura na raz. No ale to tylko takie moje przemyślenia. Dajcie znać, co kupiłyście, co Wam się sprawdza, co nie. Czy już testowałyście jakieś nowe rzeczy z tych szaf Wibo Lovely, które się pojawiły jako nowości jakiś czas temu. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa.